Poniedziałek był pogodny i ciepły w całym kraju. Natomiast już na horyzoncie widzimy zmiany. Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam na szczegóły. Dziś stopniowo nad regiony zachodnie dotrze strefa frontowa, która łączy niż z nad Wysp Brytyjskich z niżem z nad północnych Włoch. Jeszcze dziś dopływało do nas ciepłe powietrze z południa, lecz jutro do kraju wkroczy kolejny front i przyniesie ze sobą nieco chłodniejsze powietrze. We wtorek bardzo słonecznie i upalnie na południu Europy do nawet 39 stopni w Atenach. Niżowa pogoda wraz z napływem chłodniejszego powietrza zaznaczy się nad Wyspami Brytyjskimi, Europą Centralną i Wschodnią. Najchłodniej w Dublinie 19 stopni. Nadchodząca noc w kraju z opadami deszczu i burzami na zachodzie. Na ziemi lubuskiej, w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku może spaść do 45 litrów na metr kwadratowy. W trakcie burz niewykluczone są opady gradu. Silniejszy wiatr w porywach do 85 km na godzinę. Spokojniejsza pogoda i bez deszczu na północnym wschodzie. Na termometrach od 14 do 18 stopni. Przed południem silniej powieje nad morzem i w centrum. Na Pomorzu Wschodnim intensywniejsze opady i tu może zagrzmieć. Bez deszczu jedynie w Polsce południowej. Około godziny 10 od 18 do 22 stopni. W drugiej części dnia rozpogodzi się na ziemi łódzkiej i na Mazowszu. Nadal deszczowo na północy. Burze możliwe, zwłaszcza na Mazurach i Podlasiu. W najcieplejszym momencie dnia od 20 do 26 stopni. Wiatr umiarkowany, w czasie burz porywisty. W środę najwięcej chmur w północnej części kraju. Tu nadal prognozujemy deszcz i pojedyncze burze. Silniej powieje na wybrzeżu, poza tym słonecznie i ciepło do 27 stopni na Podkarpaciu. Czwartek pogodny na wschodzie, a nad zachodnie regiony nasunie się kolejny front z opadami i burzami. Od 20-23 na zachodzie do 30 na Podkarpaciu. Kolejne dni nie przyniosą stabilnej pogody. W piątek pogodnie jedynie w Polsce południowo-zachodniej po obszary centralne. W sobotę strefa z opadami deszczu od Dolnego Śląska przez ziemię łódzką po Podlasie. W górach niewykluczony deszcz również. Silniejszy wiatr nad morzem. Niedziela w całym kraju deszczowa i pochmurna. Pogodnie jedynie będzie na krańcach południowo-zachodnich i w centrum. Na termometrach 25 stopni to maksymalne wskazanie. Przejdźmy jeszcze do komunikatu dla alergików. Sezon pylenia traw zbliża się ku końcowi. W kolejnych dniach odnotujemy stężenie na poziomie średnim. W najbliższym tygodniu stężenie pyłku pokrzywy będzie bardzo wysokie. W powietrzu wzrośnie również obecność pyłków bylicy. Stężenie grzybów mikroskopowych z rodzajów Alternaria przewidywane jest na poziomie bardzo wysokim, jedynie w górach średnie. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Magdalena Pecka, dobry wieczór. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody, a przed nami Poznań, w którym jeszcze widzimy dość sprzyjająco na ziemi lubuskiej i w tych miejscach występują burze. Przejdźmy już do naszych map pogodowych i sprawdźmy, jak sytuacja wyglądać będzie w nocy. Na północy tak naprawdę 7 stopni, silniejsze porywy wiatru nad morzem. Ode mnie o pogodzie na teraz to wszystko. Miłego wieczoru, do zobaczenia.